Znajdujemy się na ulicy Arki Bożka, obok przejścia dla pieszych, tuż obok targowiska. Z nami jest radny Grzegorz Mosoń, który złożył interpelację właśnie w sprawie tego przejścia dla pieszych.
Dzień dobry Państwu. Tak, oczywiście. Złożyłem interpelację w tym miesiącu dotyczącą tego właśnie przejścia dla pieszych, ponieważ zostałem poproszony przez mieszkańców naszego miasta, zarówno tych, którzy są kierującymi, ale również tych, którzy są pieszymi. Według nas, według mnie również, to przejście jest jedno z niebezpieczniejszych przejść w naszym mieście. Dlaczego? Ponieważ tutaj w czasie, kiedy otwarte jest targowisko miejsce, ruch pieszych jest bardzo mocno skoncentrowany, ale również jest wzmożony ruch pojazdów samochodowych. I w związku z tym, że od 2 lat zmieniły się przepisy dotyczące pierwszeństwa pieszych na przejściu dla pieszych, gdzie już praktycznie pieszy, który ma zamiar wejść na przejście, ma pierwszeństwo, no na tym przejściu właśnie jest pewien problem. I zaczynają się korki, ponieważ kierowcy nie wiedzą, czy piesi chcą wejść, czy nie, dlatego że samo wejście i wyjście z targowiska jest zaraz przy tym przejściu. Dlatego, jak widać tutaj na tych obrazkach, zaczynają się robić korki. Kierowcy są nerwowi, bo nie wiedzą, co robić, czy jechać, czy nie jechać, czy ustąpić, bo nie wiedzą, czy ci piesi wchodzą, czy nie wchodzą.
A jakie jest rozwiązanie tej sytuacji? Jak pan to widzi?
Więc tak, ja, tak jak mówiłem, złożyłem interpelację do władz miasta i o dziwo, władze miasta po przeanalizowaniu tej sytuacji jakby przyznały rację, że w tym miejscu prawdopodobnie powinna być zainstalowana sygnalizacja świetlna na czas, kiedy jest właśnie otwarte targowisko miejskie. Poza tymi godzinami myślę, że wtedy mogłoby być pulsacyjne światło żółte.
A czy to będzie taka sygnalizacja, że to pieszy naciska przycisk, czy jak to pan widzi?
Ja myślę, że nie. W odpowiedzi na moją interpelację urzędnicy wskazali, że ta sygnalizacja będzie skorelowana z sygnalizacją, która jest tutaj obok na skrzyżowaniu Arki Bożka, Popiełuszki Podhalańska, ponieważ jest w projekcie, że będzie to skrzyżowanie modernizowane i również ta sygnalizacja. I wtedy, w tym czasie, jak będzie modernizacja tamtego skrzyżowania, będzie również tutaj zabudowana instalacja, sygnalizacja świetlna.
Czyli ta modernizacja wiąże się z przebudową ulicy Podhalańskiej.
Podhalańskiej, tak jest, dokładnie tak.
A czy wiemy mniej więcej, kiedy ta modernizacja Podhalańskiej będzie?
Wiem, że są prace projektowe już w toku, w związku z tym myślę, że w przyszłym roku coś może do skutku dojść.